Możliwe, że unikasz właśnie tych owoców, które mogą obniżyć poziom cukru szybciej niż wiele leków. Tak, wiele osób z cukrzycą boi się jeść owoce, ale prawdziwe zagrożenie może tkwić w dezinformacji. Tysiące ludzi wciąż mają wysoki poziom glukozy, mimo że stosują dietę, biorą leki i rezygnują ze słodyczy. Dlaczego? Bo są źle prowadzeni. Istnieją konkretne owoce, które nie tylko są bezpieczne, ale wręcz pomagają obniżyć cukier niemal natychmiast. Dziś dowiesz się, które to owoce, te, o których wielu wciąż milczy przed diabetykami i jak mogą zmienić twoje zdrowie w zaledwie kilka dni. Zostań ze mną do końca, bo ta wiedza może uchronić cię przed powikłaniami, takimi jak utrata wzroku czy konieczność stosowania insuliny. A zanim zaczniemy, napisz proszę w komentarzu, z jakiego miejsca na świecie mnie oglądasz. I powiedz, czy masz cukrzycę, czy nie. Numer 6. Awokado. Próbowałeś już wszystkiego, by obniżyć poziom cukru, a mimo to wyniki się nie zmieniają? To bardzo częsta frustracja. Co gorsza, wiele osób się poddaje i godzi się z myślą, że wcześniej czy później będą potrzebować insuliny. Ale to, czego mało kto wie, to że odpowiedź może kryć się w prostym, kremowym, zielonym owocu – awokado. Przez lata powtarzano, że diabetyk powinien unikać wszystkiego, co tłuste. Ale nikt nie wytłumaczył, że istnieją tłuszcze dobre, a awokado składa się właśnie z nich. Jedno nienasycone kwasy tłuszczowe, które zawiera, pomagają organizmowi lepiej wykorzystywać insulinę, jakby odblokowywały zablokowane drzwi. Poza tym awokado niemal nie zawiera cukru i to robi ogromną różnicę. W przeciwieństwie do wielu innych owoców, które podnoszą cukier bardzo szybko, awokado stabilizuje poziom glukozy na wiele godzin. To taki naturalny hamulec, który zapobiega niebezpiecznym skokom, niszczącym wzrok, nerki i serce. Wiele osób odczuwa zawroty głowy, zamazane widzenie, osłabienie po południu. To często efekt diety, która najpierw winduje cukier, a potem gwałtownie go obniża. Awokado w takim przypadku działa doskonale, odżywia, nie powodując tych niebezpiecznych wahań. I to wszystko bez wymyślnych przepisów. Możesz zjeść pół awokado z odrobiną oliwy z oliwek i szczyptą soli. Prosto, szybko i zdrowo. Można też zmiksować z cytryną i odrobiną wody. Otrzymasz naturalny, pożywny krem, który daje energię na długo. Co więcej, awokado ogranicza chęć na słodycze w ciągu dnia, a to dla diabetyka ogromna ulga. Wciąż są osoby, które boją się awokado z powodu kalorii, ale tu tkwi sekret.
Kiedy jesz to, co naprawdę odżywcze, jesz mniej i lepiej. To pomaga również w kontroli masy ciała. Kolejny kluczowy element w walce o stabilną glikemię i mniejsze ryzyko powikłań. Badanie opublikowane w czasopiśmie naukowym zbadało wpływ awokado na poziom cukru po posiłkach. Wyniki? Osoby, które jadły awokado razem z posiłkiem bogatym w węglowodany, miały mniejszy wzrost glukozy niż te, które go nie jadły. To pokazuje, że awokado może być cennym wsparciem, szczególnie przy daniach zawierających ryż, chleb lub makaron. To jeszcze nie wszystko. Awokado zawiera błonnik rozpuszczalny, który działa jak gąbka w jelitach. Wchłania część cukru i uwalnia go wolniej do krwiobiegu. To chroni trzustkę przed nagłym wysiłkiem w produkcji insuliny. Osoby z cukrzycą doskonale wiedzą, jak trudno jest znieść te wahania poziomu cukru. Ale kiedy jedzenie zaczyna działać na twoją korzyść, wszystko się zmienia. Czujesz więcej energii, mniej zmiennych nastrojów i mniej lęku przed nagłym pogorszeniem. A wszystko zaczyna się od prostej, mądrej decyzji. Włączenia awokado do codziennego menu. Poznałem kobietę, która miała glikemię powyżej 200, mimo że jadła dobrze. Wystarczyło, że zamiast chleba rano zaczęła jeść pół awokado z cytryną, a zamiast kawy z cukrem piła herbatę. Po 15 dniach jej cukier spadł do 130. To nie był cud. To był odpowiedni produkt o odpowiedniej porze. Awokado chroni także serce, organ najbardziej zagrożony u osób z cukrzycą. Długotrwale wysoki poziom cukru zwiększa ryzyko zawału, udaru, nadciśnienia. A co robi awokado? Pomaga oczyszczać tętnice, obniża zły cholesterol i wspiera zdrowie układu krążenia. Możesz zapytać, czy naprawdę mogę jeść to codziennie? Tak, możesz. Oczywiście z umiarem. Połówka dziennie w zupełności wystarczy. Problemem nie jest awokado. Problemem są ukryte cukry w produktach, które tylko udają zdrowe. Herbatniki, płatki śniadaniowe, suszone owoce. Ale uwaga, nigdy nie łącz awokado z mlekiem skondensowanym czy białym cukrem. To stary, ale bardzo szkodliwy zwyczaj. Przekształca naturalne lekarstwo w słodką truciznę. Wybieraj prostotę i naturalność. To właśnie z nich natura daje nam to, czego ciało naprawdę potrzebuje.
A zanim przejdziemy do następnego owocu, napisz mi w komentarzu, czy używasz awokado w ten sposób, a może unikałeś go z obawy. Podziel się swoim doświadczeniem, a jeśli ta wskazówka była pomocna, zostaw łapkę w górę. To dla mnie znak, że naprawdę dbasz o swoje zdrowie. Numer 5. Jeżyna. Kiedy poziom cukru we krwi nagle rośnie, ciało od razu to czuje. Zawroty głowy, nagłe uczucie gorąca, zamglone widzenie. Wiele osób to przeżyło i zadaje sobie pytanie, czy kiedyś uda mi się nad tym zapanować? Prawda jest taka, że oprócz podstawowej opieki istnieją produkty, które pomagają organizmowi zareagować w bardziej zrównoważony sposób. Jednym z nich jest mały, ciemny i pyszny owoc – jeżyna. To prawdziwa, naturalna apteczka. Bogata w antocyjany, naturalne barwniki o działaniu przeciwutleniającym. Jeżyna wspiera naczynia krwionośne i poprawia krążenie. To kluczowe u osób z cukrzycą, bo wysoki poziom glukozy uszkadza naczynia włosowate i wpływa negatywnie na oczy, nerki i stopy. Ale to, co najbardziej interesujące, to fakt, że jeżyna ma jeden z najniższych indeksów glikemicznych spośród wszystkich owoców. Oznacza to, że trafia do organizmu łagodnie, nie wywołując skoków cukru. Dzięki temu odciąża również trzustkę, która może wydzielać insulinę z mniejszym wysiłkiem. Wiele osób myśli, że skoro jeżyna jest słodka, to należy jej unikać. Ale jest zupełnie odwrotnie. Jej smak pochodzi z naturalnych i bezpiecznych związków. I co najlepsze, można ją jeść nawet na czczo, jako część śniadania, pomagając organizmowi zacząć dzień spokojniej, bez gwałtownych wahań glukozy. Jeżynę można spożywać na różne sposoby. Świeżą, mrożoną lub w postaci herbaty. Napar z liści jeżyny jest również często stosowany w celu regulacji poziomu cukru, ponieważ zawiera substancje takie jak DNJ 1-deoksynoirimycyna, która blokuje wchłanianie cukru w jelitach. To jakby naturalna tarcza przeciwko nadmiarowi glukozy. I ciekawostka, jedno z badań wykazało, że osoby, które regularnie jadły jeżyny, miały lepszą odpowiedź insulinową po posiłkach. Innymi słowy, ich organizmy lepiej radziły sobie z jedzeniem, które przyszło później. To ogromna korzyść dla osób z insulinoopornością, powszechnym problemem przy cukrzycy typu 2. Kolejna ważna sprawa. Jeżyna zawiera błonnik, a błonnik spowalnia wchłanianie cukru z innych pokarmów. Oznacza to, że nawet jeśli zjesz ryż lub chleb, a wcześniej jeżynę, to reakcja glikemiczna będzie mniejsza.
To efekt ochronny, o którym niewiele osób wie. Pewien starszy pan powiedział mi kiedyś: panie doktorze, odkąd codziennie jem jeżyny, nie mam już tej senności po obiedzie. To znak bardziej stabilnego poziomu cukru. A gdy glukoza się stabilizuje, ciało zaczyna naturalnie się regenerować. To zmniejsza ryzyko amputacji, zawałów i nawet uszkodzeń siatkówki. Jeśli ciągle czujesz się zmęczony, bez energii, mimo że jesz jak trzeba, może brakować ci produktów takich jak jeżyna. Ona oczyszcza, działa przeciwzapalnie i jednocześnie odżywia. Bez skutków ubocznych, bez przesady. I tak spokojnie zmieści się w twojej codziennej rutynie. Można zjeść porcję rano albo jako deser po obiedzie. Można zmiksować z wodą, tworząc lekki sok. Unikaj jednak wersji przetworzonych. Syropy czy produkty sklepowe są często pełne ukrytego cukru. Dobre są tylko jeżyny naturalne, świeże, mrożone albo liście do zaparzenia. A skoro o herbacie mowa, filiżanka naparu z liści jeżyny przed obiadem może zmniejszyć wpływ posiłku na poziom cukru. To prosty nawyk, który stosowany codziennie może odmienić wyniki badań i twoje samopoczucie. Wystarczy konsekwencja i uważność na to, co trafia na talerz. Numer 4. Jabłko. Jest taki owoc, który znajduje się niemal w każdej kuchni, ale mało kto naprawdę go docenia. Prosty, łatwo dostępny, a w środku skrywa błonnik, który wpływa bezpośrednio na to, jak organizm wchłania cukier. Tym owocem jest jabłko i może być jednym z największych sprzymierzeńców diabetyka na co dzień. Największą zaletą jabłka jest jego skórka i miąższ. Zawiera pektynę, rozpuszczalny błonnik, który tworzy w jelitach coś w rodzaju żelu i opóźnia wchłanianie glukozy, zapobiegając groźnym skokom poziomu cukru po posiłkach. Daje to trzustce czas na działanie bez przeciążenia. Wiele osób z cukrzycą typu drugiego ma problemy z wolnym, podrażnionym jelitem lub zaburzeniami trawienia, a to wpływa na poziom cukru bardziej niż się wydaje. I tu jabłko przychodzi z pomocą. Reguluje pracę jelit i zmniejsza cichy stan zapalny, który często stoi za insulinoopornością. Co ważne, jabłko ma naturalnie słodki smak, ale jego indeks glikemiczny jest niski do umiarkowanego. To oznacza, że można je spokojnie jeść jako przekąskę w ciągu dnia, zamiast sięgać po ciastka czy herbatniki, które tylko podnoszą glikemię i komplikują życie osobom dbającym o zdrowie. Najlepiej jeść jabłko razem ze skórką.
Dobrze umyte. To właśnie w skórce znajduje się najwięcej przeciwutleniaczy i największa ilość pektyny. Jedno jabłko dziennie, zwłaszcza rano lub po południu, może pomóc utrzymać stabilny poziom cukru przez cały dzień, dając jednocześnie uczucie sytości i zmniejszając chęć na podjadanie. Poznałem mężczyznę, który skarżył się na osłabienie po posiłkach. Brał leki, stosował dietę, ale nic nie działało. Dopiero gdy zaczął jeść jabłko ze skórką jako podwieczorek, zauważył, że zawroty głowy zaczęły ustępować. Czasem to właśnie taka mała zmiana przywraca równowagę organizmu. Dodatkowo jabłko zawiera kwercetynę, naturalny związek przeciwzapalny, który chroni trzustkę, czyli organ odpowiedzialny za produkcję insuliny. To niezwykle ważne dla osób z cukrzycą. Im zdrowsza trzustka, tym większa szansa na utrzymanie choroby pod kontrolą bez konieczności zwiększania dawki leków. Kolejną rzadko omawianą zaletą jabłka jest jego działanie ochronne na żołądek. Wielu diabetyków musi stosować silne leki, które z czasem podrażniają żołądek. Jabłko, dzięki swoim włóknom, tworzy ochronną warstwę, która łagodzi dolegliwości i wspiera zdrowie układu pokarmowego. Jeśli chcesz wzmocnić ten efekt, spróbuj zjeść całe jabłko przed posiłkiem bogatym w węglowodany. Taki prosty gest może spowolnić trawienie ryżu, fasoli czy pieczywa, co zapobiega gwałtownemu wzrostowi cukru we krwi. Ale uwaga! Unikaj soków jabłkowych z kartonu. Zwykle zawierają dużo cukru i prawie w ogóle nie mają błonnika. To nie to samo, co świeży owoc. Siła jabłka tkwi w połączeniu skórki, miąższu i sposobu, w jaki jest jedzone. Natura zawsze wygrywa z przetworzonym. Czy kiedyś bałeś się jeść jabłka przez ich słodki smak? Napisz mi w komentarzu. Wiele osób myli naturalną słodycz owoców z rafinowanym cukrem obecnym w ciastach i słodyczach. Zrozumienie tej różnicy zmienia wszystko. Numer 3. Kiwi. Na pierwszy rzut oka kiwi wydaje się zbyt słodkim owocem. Ta zielona miąższ z małymi pestkami sprawia wrażenie, że poziom cukru we krwi wzrośnie już po pierwszym kęsie. Ale prawda jest zupełnie inna. Kiwi może być silnym sojusznikiem w utrzymaniu stabilnej glikemii. Choć pozornie wydaje się czymś przeciwnym. To owoc o intensywnym, orzeźwiającym i słodkim smaku, ale ta słodycz potrafi zmylić. Kiwi ma niski indeks glikemiczny, co oznacza, że mimo przyjemnego smaku uwalnia cukier powoli i równomiernie. Dzięki temu organizm ma czas, by spokojnie przetworzyć wszystko bez przeciążania trzustki. Kiwi jest również bogate w witaminę C i specyficzny rodzaj błonnika, który wspiera trawienie i sprawia, że jelita działają jak naturalny filtr. To szczególnie ważne dla osób z cukrzycą, bo im lepiej funkcjonuje układ trawienny, tym sprawniejsza jest reakcja organizmu na insulinę, a to oznacza mniej cukru zalegającego we krwi. Wiele osób odczuwa dyskomfort po jedzeniu, uczucie ciężkości, wzdęcia, stan zapalny. To często reakcja na gwałtowny wzrost glukozy. Kiwi pomaga łagodzić tę odpowiedź. Zmniejsza wpływ węglowodanów z następnego posiłku, pomagając utrzymać bardziej stabilny poziom cukru przez cały dzień. Rzadko się mówi, że kiwi to również wsparcie dla osób z wolną perystaltyką jelit. Utrudnione trawienie i zaparcia mogą powodować skoki cukru z powodu słabszego wchłaniania. Kiwi poprawia tę cichą stronę problemu, sprawiając, że glukoza nie kumuluje się w organizmie przez długi czas. Kiwi warto jeść w całości, razem z jasną częścią w środku i pestkami. To właśnie tam znajdują się składniki, które pomagają regulować wchłanianie cukrów i chronić ciało przed stanami zapalnymi. A im mniej stanów zapalnych w organizmie, tym większa wrażliwość na insulinę. To kluczowe, by uniknąć komplikacji w przyszłości. Poznałem starszą panią, która unikała owoców ze strachu przed wzrostem cukru. Czuła się osłabiona, mimo że jadła prawdziwe jedzenie. Pewnego dnia zalecono jej, by dodała pół kiwi rano, z owsianką i nasionami chia. Po kilku tygodniach zauważyła mniej senności, lepszą pracę jelit i stabilniejszy poziom cukru przez cały dzień. Warto też wspomnieć o działaniu kiwi na apetyt. Pomaga zmniejszyć chęć na słodycze w ciągu dnia, a dla kogoś, kto walczy z cukrzycą, to ogromne wsparcie. Bo największym wyzwaniem nie jest tylko cukier we krwi, ale również pokusy i napięcie, które towarzyszą chorobie. Praktyczna rada. Unikaj jedzenia kiwi w połączeniu z deserami pełnymi cukru lub polanego mlekiem skondensowanym, jak robi to wiele osób. To niweczy jego korzyści. Najlepiej spożywać kiwi na surowo, ewentualnie z dodatkiem soku z cytryny albo z nasionami chia, jako część śniadania lub zdrowej przekąski. Prosto, dostępnie i bardzo skutecznie. Numer 2. Gujawa. Ile razy po jedzeniu poczułeś się senny, miałeś zawroty głowy albo zamazane widzenie? Takie objawy są niebezpieczne i zwykle oznaczają gwałtowny wzrost poziomu cukru po posiłku. To tak, jakby organizm próbował wysłać sygnał alarmowy. A dla osób z cukrzycą takie wahania mogą być bardzo ryzykowne. Tymczasem mało kto wie, że istnieje owoc pochodzący z Brazylii. Prosty, tani, a jednocześnie niezwykle skuteczny w takich sytuacjach. Mowa o gujawie. Jest bogata w błonnik, Ma niski indeks glikemiczny i działa bezpośrednio na ograniczenie skoków cukru we krwi. Prawdziwy dar natury, gujawa, zwłaszcza spożywana ze skórką, zawiera dużą ilość błonnika rozpuszczalnego, który w jelitach tworzy coś w rodzaju żelu. Ten żel spowalnia wchłanianie cukrów z pożywienia. To tak, jakby owoc ten naturalnie hamował trawienie węglowodanów. Co więcej, gujawa to jeden z owoców o najwyższej zawartości witaminy C, a ta witamina działa przeciwzapalnie, co wspomaga wrażliwość organizmu na insulinę, szczególnie u osób z cukrzycą typu 2. A gdy organizm lepiej reaguje na insulinę, cukier nie pozostaje długo we krwi. Wiele osób z cukrzycą skarży się na zmęczenie pod koniec dnia, mimo że niewiele robiły. Poziom cukru stopniowo rośnie, aż nagle przekracza 200. Włączenie gujawy do śniadania lub jako deseru po obiedzie może pomóc utrzymać stabilny poziom glukozy przez wiele godzin. Jest jeszcze jeden ważny aspekt. Gujawa daje uczucie sytości. To oznacza mniej głodu w ciągu dnia, mniej sięgania po niezdrowe przekąski i mniej pokusy na coś słodkiego między posiłkami. To naturalny sposób na kontrolowanie apetytu, bez leków i bez dziwnych suplementów. Pewna starsza pani opowiedziała mi, że codziennie po południu jadła słodkie ciastka. Gdy zamieniła je na gujawę ze skórką, przestała mieć te momenty osłabienia i drżenia pod koniec dnia. To pokazuje, jak małe zmiany z właściwymi produktami mogą całkowicie odmienić energię i poziom cukru. Gujawa działa również ochronnie na jelita. A kiedy układ trawienny działa sprawnie, cały organizm na tym zyskuje. Mniej wzdęć, mniej zaparć, mniej toksyn w krwiobiegu. To wspiera nie tylko trawienie, ale też kontrolę poziomu cukru i wchłanianie kluczowych witamin. Możesz jeść gujawę w całości pokrojoną w plasterki albo jako dodatek do niesłodzonej sałatki owocowej. Można też przygotować lekką herbatkę z liści gujawy. Mają one właściwości przeciwutleniające i wspomagają trawienie. Unikaj jednak dżemów i słodzonych przetworów z gujawy. Te zawierają zbyt dużo cukru i są niebezpieczne dla zdrowia. Numer 1. Truskawka. Truskawka to jeden z tych owoców, które wszyscy uwielbiają. Jest piękna, smaczna i często pojawia się w deserach. Ale mało kto wie, że to także jeden z największych naturalnych sprzymierzeńców w walce z nagłymi skokami cukru we krwi, szczególnie u osób z cukrzycą typu 2 lub stanem przedcukrzycowym. Mimo że wydaje się słodka, truskawka ma bardzo niski indeks glikemiczny. Trafia do organizmu łagodnie, bez wywoływania gwałtownych wzrostów poziomu cukru we krwi. Co więcej, jest niezwykle bogata w przeciwutleniacze, takie jak antocyjaniny, które chronią komórki przed uszkodzeniami spowodowanymi przez wysoki cukier i przewlekłe stany zapalne. Kolejna zaleta. Truskawka pomaga organizmowi ograniczyć nadmierne wydzielanie insuliny. Oznacza to stabilniejszy i zdrowszy metabolizm. Gdy ciało nie musi produkować ogromnych ilości insuliny, trzustka może odpocząć. A ten odpoczynek jest kluczowy, by uniknąć jej przeciążenia, co często prowadzi do konieczności stosowania insuliny w zastrzykach. Dla tych, którzy pod koniec dnia mają nieodpartą ochotę na coś słodkiego, truskawka to doskonałe rozwiązanie. Można ją jeść z dodatkiem nasion chia lub lnu, a nawet z łyżką naturalnego jogurtu. Takie połączenie oprócz walorów smakowych pomaga utrzymać stabilny poziom cukru i ogranicza jedzenie pod wpływem emocji. Coś, z czym wielu diabetyków się zmaga. Ale uwaga, truskawki z mlekiem skondensowanym czy gotowymi polewami tracą swoje właściwości. Najlepiej spożywać je świeże, umyte, w czystej formie lub z dodatkami, które wspierają zdrowie. I co najlepsze, możesz zjeść całkiem sporą porcję bez obaw, ponieważ zawierają bardzo mało naturalnych cukrów, a dużo błonnika. Na naszym kanale znajdziesz pełną playlistę z bezpiecznymi i praktycznymi wskazówkami, jak kontrolować poziom cukru, poprawić dietę i żyć zdrowiej. Kliknij teraz i kontynuuj swoją drogę do lepszego samopoczucia. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Co tydzień pojawiają się tu nowe treści przygotowane z myślą o Tobie. Pamiętaj, ten film ma charakter informacyjny i edukacyjny i nie zastępuje konsultacji z lekarzem. Każdy organizm jest inny. Skonsultuj te informacje ze swoim specjalistą i sprawdź, co będzie dla Ciebie najlepsze.